Siemano, z tej strony Szprytny i witam was w kolejnym odcinku FIFA World. To mój nowy zakup, a właściwie kopia poprzedniego zawodnika, którego miałem w klubie, 850 monet Herman, ale tym razem kupiony w formacji, w której obecnie gram, także lepsze zgranie dla tego zawodnika. No i to on teraz będzie debiutował po raz drugi w moim zespole, no bo stara karta została przeze mnie wysłana na rynek transferowy. Numer 1 rywal właśnie został przeze mnie odnaleziony, dlatego zobaczmy, jaki będzie miał skład, no i oczywiście czy będzie gotowy zmierzyć się ze mną. Powiem wam, że te odcinki nagrywane są ponownie po dosyć sporej przerwie w grze, dlatego moja forma obecnie spadła, no ale jak to przełoży się na wyniki, zobaczycie sami. Łódzki Klub Sportowy, na pewno tak miała brzmieć pełna nazwa mojego rywala. No i bardzo dobry bilans przeciwnika, skład również wyśmienity, zobaczymy, co będzie się działo na boisku. No i jak widzicie, początek tego spotkania, pierwsza akcja należy do niego, zamieszanie w polu karnym, ale na szczęście sędzia nie podyktował rzutu karnego. No i mnóstwo strzałów w jego wykonaniu, to on przeważał w pierwszych 45 minutach, a w drugiej połowie piękną akcję konstruujemy. Rudnews otrzymał podanie, ale tutaj chyba Reina spisał się dobrze w bramce, no ale na jego nieszczęście w 63 minucie w końcu popełnia on błąd w obronie, który wykorzystujemy przez pole karne. Prześlizguje się Son, który podaje do Rudnevsa, no i w swoim debiucie w 71 minucie Herman zdobywa gola na 2-0, a tym samym daje nam no, większe poczucie pewności na boisku, no i możliwość rozgrywania spokojnego piłki. Mało tego, Son również zdobywa bramkę na 3-0, no i w tym momencie wygrywamy. No myślę, że to spotkanie już po prostu należy do nas. 3 punkty już na pewno nie powinny nam się wymknąć. Czy będzie bramka honorowa albo dwie dla przeciwnika? No jak sami widzicie, nie. Spotkanie kończy się rezultatem 4-0, bowiem 5 minut przed zakończeniem się tego meczu Artiom Rudnews zdobywa bramkę numer 2 dla naszego zespołu, no i tym samym dobija już tak dokładnie mojego rywala, który chyba pod koniec drugiej połowy albo nawet i od jej początku przestał grać, no i Rage Quit na sam koniec, no mógł już te ostatnie sekundy poczekać, aby po prostu no, nie zaliczało mu przegranej walkowerem, ale on widocznie wolał tego dokonać. Awansujemy do Ligi Trzeciej, zdobywając tytuł mistrzowski. No i jak najbardziej jestem zadowolony z tego. 9000 monet na nasze konto będą być może w najbliższych dniach jakieś zakupy. Chciałbym kupić Aubameyanga, ale zobaczymy, czy cenowo uda mi się go trafić w tej kwocie. A tym samym przechodzimy do kolejnego spotkania. Burdel na kółkach to mój rywal po przerwie 0-0. No i w pierwszych 45 minutach no, nie działo się zbyt wiele. Tutaj moje szczęście, poprzeczka rywala i Benalio na jego oczywiście barkach ciążyłaby ta bramka, bo on nie zachował się zbyt dobrze i w 60. minucie zdobywamy bramkę, która daje nam w tym momencie prowadzenie 1-0. Ponownie debiut udany, drugi występ również tego zawodnika w naszym klubie. No być może będzie to kluczowa postać w naszym zespole. Herman 1-0. Co dzieje się dalej? Za moment to zobaczymy tutaj jeszcze raz. Świetny popis w polu karnym naszego prawego pomocnika. 90. minuta, definitywnie już przekreślamy szansę na wyrównanie tego spotkania. Rywal nie miał szans, genialne uderzenie Boatenga, no i w ten oto sposób wygrywamy. Wynik końcowy 0-2 dla naszego teamu. Pierwsze 3 punkty zdobyte w lidze trzeciej. No i to jak najbardziej opiewa mnie optymizmem, opawa mnie optymizmem. No i kolejny rywal, Suarez, bardzo dobry skład BPL, właściwie niemal wszyscy gracze z Anglii, no oprócz Topraka, który niezbyt nam pasuje. Pierwsza okazja bramkowa należy do nas, tutaj świetnie zachowuje się chyba Ko, ale Joe Hart broni jego strzał, 13 minuta i chyba po tym strzale mieliśmy rzut rożny, który wykorzystuje nasz brazylijski obrońca. Piękne dogranie na główkę naszego obrońcy, no i świetne zachowanie, gol. No niestety, kilkanaście minut potem tracimy bramkę na 1-1, wyrównuje rywal Sterling w 18 minucie zdobywa bramkę. Powiem wam, że rywal był słaby, dlatego wkurzają mnie zawsze tracone bramki z rywalami, którzy niezbyt są dobrzy, no ale zatańczył z moimi obrońcami jak chciał. W ogóle po ostatnich aktualizacjach strasznie irytuje mnie ta gra. Ech, no nie wiem, jeżeli będę miał nowy komputer, a zamierzam mieć, no to chyba przestanę grać w ogóle w Worlda, a skupię się na 15. 90 minuta, w ostatnich chwilach tego spotkania wychodzimy na prowadzenie. Ivan Perisic daje nam to zwycięstwo, no a rywal Rage quituje, nie wytrzymał tego, że przegrał ze mną w tym spotkaniu. No to i tak w ten oto sposób z wyniku 1-2 robi się walkover 0-3 dla nas. Kolejne 3 punkty w lidze trzeciej, co na pewno mnie cieszy, choć z tego spotkania nie byłem zadowolony, no bo tak jak wam wspomniałem na początku tego odcinka, moja forma ostatnio spadła. A wiadomo, im wyższa liga, tym lepsi rywale, no i ta forma powinna być optymalna, abym mógł myśleć o zwycięstwach. Kolejny mecz Bayer FC i to jest spotkanie, którego nienawidzę. Javier Hernandez w 19 minucie tego meczu zdobywa bramkę na 1-0. Ogólnie przeciwnik był strasznie słaby. Mega słaby rywal, ale no, tak jak mówiłem, no, moja forma była do dupy, moi zawodnicy również nie wykorzystywali stuprocentowych okazji.
Ogólnie wielki, wielki, jeszcze raz wielki fart przeciwnika, tak jakby pomagał również rywalowi komputer w blokowaniu dostępu do bramki. 2-0 dostajemy już po pierwszych 45 minutach, ale ja nigdy nie mówię nigdy. 45 minuta i jeszcze zdobywamy bramkę, która daje nam w tym momencie kontakt z rywalem, choć nie liczyłem w tym spotkaniu na zbyt wiele. No, chciałem wygrać ten mecz z tego względu, że przeciwnik był ciotą, no trzeba to przyznać, ale... Aj, czy mi się to udało? Zobaczymy w drugiej części tego spotkania. Atakujemy pełną parą, ale no widzicie, takie okazje nie były wykorzystywane przez nasz zespół i przegrywamy. Czy zasłużenie? Po statystykach możecie zobaczyć, że nie, no ale głupi ma zawsze szczęście, jak to mówią. No i cóż, przegrałem. Ostatni mecz, albo jeden z ostatnich w tym odcinku, mnóstwo rozegranych spotkań przez przeciwnika, obawiałem się tego, tym bardziej, że poprzedni mecz przegrałem, byłem zdenerwowany, wiadomo jak się gra w nerwach, no właśnie. Przeciwnik sobie mnie klepie, ale tutaj bramkarz mnie ratuje. Kolejna sytuacja miał być sweaty goal, ale ponownie mój bramkarz na posterunku, wielkie brawa dla niego, kontratakujemy, strzał Roberta Lewandowskiego, Son poprawia, ale no niestety fart rywala i nadal po 45 minutach rezultat bezbramkowy. Zobaczmy, co będzie się działo w kolejnych 45 minutach. No miejmy nadzieję, że będzie więcej sytuacji klarownych. Tutaj niewykorzystana okazja Roberta Lewandowskiego, gdzie wcześniej zmarnował sytuację 1 na 1 z Petrem Czechem. No a ten, jeżeli gra przeciwko mnie, to gra genialnie. Jeżeli ja go mam w składzie, no to jest po prostu gównem. Tak to bywa. Statystyki po pierwszej połowie na korzyść lekko moją. 50 minuta i w końcu się przełamujemy. Kevin Prince Boateng zdobywa bramkę na 1-0. Czy zobaczymy, w jaki sposób została ona zdobyta? No mam nadzieję, że tak. Błąd przede wszystkim mojego rywala, który został przeze mnie wykorzystany. Tak w ten sposób radzę wam nie podawać. Czasami również mi się to zdarza, no i wtedy pluję sobie w brodę. 57 minuta, bramka na 2-0, robotaniec naszego napastnika. No i w tym momencie już wróciły do mnie, że tak powiem, siły i pewność siebie. No bo straciłem ją w poprzednich spotkaniach, po prostu grając niezbyt dobrze, można by powiedzieć nawet, że słabo. Son, świetne przyjęcie, no i pokonuje Petra Czecha, a rywal chyba za moment wyjdzie z tego spotkania, bo po prostu zbyt wiele dla niego znaczyła chyba ta porażka. Widząc mój skład, na pewno on miał o niebo lepszy. No i tak to bywa, nie zawsze skład gra, nie zawsze się wygrywa, dlatego ja również muszę się pogodzić z tymi porażkami, które ponoszę, choć wiadomo, że jest to ciężkie. Sami wiecie, jak to jest, jeżeli przeciwnik jest słaby, a wy przegrywacie, bo on ma jedną kontrę w meczu. No, tak to się dzieje, ale również tak jest w prawdziwych meczach, także no, jest troszeczkę realistyki zachowanej w grze. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.